Komentarz do Ewangelii ojca Tomasza Szymczaka.
24 września 2023 roku.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej i dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny 11, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzy znosiliśmy ciężar dnia i spiekotę. Na to odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czyż nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czyż nie wolno mi uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi.
Makroekonomia na opak. Zdenerwować się można na tę przypowieść. Człowiek pracuje, haruje, ślęczy, cały rok w pocie czoła, na roli, przy biurku, przy szkolnej tablicy, bierze nadgodziny, wymagania są coraz bardziej absurdalne, podatki coraz bardziej skomplikowane. No już i bez tej przypowieści człowiek pracujący patrzy niechętnie na wszystkich, którzy żyją przede wszystkim z zasiłków, z pomocy, czy na tych, którzy nie biorą się do roboty zbyt spiesznie. A tu proszę, przychodzi człowiek do kościoła i słyszy przypowieść o tym, że nieważne ile pracujesz, dostaniesz tyle samo. Dziękuję, do widzenia, nie mam ochoty tego słuchać. Dlaczego ci, co pracują 12 godzin, mają dostać tyle samo, co ci, co pracują jedną godzinę?
Mój profesor od makroekonomii cytował tę przypowieść, gdy omawiał kwestię korelacji bezrobocia i inflacji. Wysokie bezrobocie panujące w przypowieści teoretycznie powinno oznaczać niską inflację. Mało osób pracujących oznacza, że w obiegu jest niedużo środków finansowych pozwalających na zakupy. W przypowieści stopniowo zwiększa się zatrudnienie, powoli spada stopa bezrobocia, teoretycznie inflacja powinna pójść w górę, ale oto niespodzianka Jezusowej paraboli. Nieważne ile pracujesz, dostaniesz tyle samo. Ale jak to? A no tak to, wszystkim równo, po denarze, dniówka, nawet jeśli pracowali tylko godzinę. No wyobrażam sobie, że takie działanie poprzestawia wszystkie wskaźniki makroekonomiczne. No kto będzie chciał pracować w takich warunkach? No niewielu. Podaż pracy spadnie, wzrost gospodarczy wyhamuje, katastrofa gwarantowana. No to jak czytać tę przypowieść? A może jako radykalną opowieść o tym, że w Bożym Królestwie sprawy mają się inaczej niż w świecie rządzonym przez prawa rynku i ekonomii. W naszym świecie im więcej pracy, tym lepsza zapłata. Im więcej zasług, tym lepsze wynagrodzenie. W świecie Bożym punktem wyjścia jest nie ilość naszych zasług, ale Jego miłość i chęć obdarowania wszystkich. Chęć obdarowania nawet tych, którzy zasług nie mają albo mają ich mało. I śmiem przypuszczać, że to jest dobra nowina dla nas wszystkich. Śmiem bowiem przypuszczać, że jeśli ktoś nie rozpoznaje się w robotnikach ostatniej godziny, to nie jest z nim najlepiej. Ma zbyt wielkie o sobie mniemanie.